Podczas spotkania zorganizowanego dziewiątego września w siedzibie Grupy Producentów Owoców Polskie Jagody w Olchowcu zaprezentowano po raz pierwszy w Polsce możliwości sortowania owoców na linii złożonej z maszyn sortujących firmy Weco oraz pakujących firmy A and B Packing Equipment. Uwagę zwracała już sama budowa pasa, na który wysypywano owoce przeznaczone do sortowania. Jego specjalna budowa zapobiegała zsuwaniu się owoców i kontaktowi z bocznymi ścianami. Tuż za pasem podającym owoce borówki umieszczono wentylator, który usuwa wszelkie zanieczyszczenia i drobne owoce. Dwa sortery pozwalają wyeliminować owoce zbyt miękkie i te z wadami koloru lub struktury. Owoce, które nie spełniają ustalonych kryteriów, są działkiem powietrznym zdmuchiwane na dolny przenośnik poprzeczny i podawane do ustawionych z boku skrzynek. Owoce, które przeszły etap selekcji, trafiają na stół inspekcyjny, gdzie końcowej oceny dokonują jeszcze pracownicy. Kolejny poprzeczny przenośnik przemieszcza owoce w zasięg działania wagona ważarek. Podawane z góry owoce są równomiernie rozprowadzane do poszczególnych wag. Jest ich w sumie dwanaście i dają one możliwość przygotowania od stu dwudziestu do stu osiemdziesięciu punetek na minutę, co przy opakowaniach jednostkowych po sto dwadzieścia pięć gram pozwala przygotować od półtorej do dwóch ton owoców na godzinę. W prezentowanej linii wydajność elementów sortujących jest dwukrotnie wyższa, co przy doposażeniu linii w drugą wagona-ważarkę pozwoliłoby zwiększyć wydajność sortowania owoców. Linię wyposażono też w automatyczny podajnik opakowań jednostkowych. Końcowy pas transportowy przenosi zapełnione owocami opakowania do miejsca, gdzie odbierają je pracownicy i układają w opakowaniach zbiorczych.